Moi drodzy, podczas tych rekolekcji próbujemy podejmować refleksję nad tajemnicą tej wielkiej cnoty, jaką jest nadzieja. I dzisiaj chciałbym zacząć od tego, byśmy sobie uświadomili, że cnota nadziei, czy dar nadziei, który powinien nieustannie płonąć w naszych sercach, ta nadzieja człowieka wierzącego, jest darem, który ma w sobie bardzo duży dynamizm. To znaczy, on się zarówno może rozwijać, nadzieja się może poszerzać, powiększać, ale niestety ten dynamizm nadziei może działać też w drugą stronę. Nadzieja może w sercu człowieka gasnąć. I kiedy rozważamy tę tajemnicę nadziei, to nie sposób uniknąć tematu, jakim są niebezpieczeństwa czyhające na nadzieję, zagrożenia nadziei. Na drodze naszego życia niestety zły duch zastawił wiele różnych pułapek, by nas pozbawić nadziei, by nam tę nadzieję, którą powinniśmy w sercu żywić, odebrać, by ona słabła. I człowiek wierzący, żeby uniknąć tych zagrożeń, żeby uniknąć tych pułapek, przede wszystkim powinien być ich świadomy. Człowiek wierzący powinien wiedzieć, gdzie jest zlokalizowane niebezpieczeństwo czyhające na nadzieję. I dlatego w tej dzisiejszej nauce chciałbym, abyśmy się zatrzymali właśnie nad tymi niebezpieczeństwami, nad tymi pułapkami zastawionymi przez złego ducha na nadzieję. I zasadniczo zagrożenia są dwa. Po pierwsze, pierwszym niebezpieczeństwem jest brak nadziei. To, że tej nadziei rzeczywiście zaczyna nam po prostu brakować. Że ona rzeczywiście zaczyna gasnąć. W takiej radykalnej formie, najbardziej skrajnej, brak nadziei nazywamy w katechizmie rozpaczą. Rozpacz. To jest najbardziej tragiczny brak nadziei. W katechizmie Kościoła katolickiego jest taki punkt, który o tym bardzo dużo mówi i warto się w te słowa z katechizmu wsłuchać.
Czytamy tam: wskutek rozpaczy człowiek przestaje oczekiwać od Boga osobistego zbawienia, pomocy do jego osiągnięcia lub przebaczenia grzechów. Sprzeciwia się dobroci Boga i Jego sprawiedliwości, gdyż Bóg jest wierny swoim obietnicom oraz Jego miłosierdziu. Człowiekowi wierzącemu nigdy nie wolno zwątpić w to, że Bóg, który jest dobry i wszechmocny, nie tylko może, ale chce nas zbawić. I to może i chce nas zbawić pomimo naszych grzechów. Bo to najczęściej to poddawanie w wątpliwość możliwości zbawienia rodzi się z takiego zupełnie przesadzonego poczucia winy. Takiego poczucia, które zupełnie zamyka nam perspektywę Bożego miłosierdzia. Kiedy czytamy Ewangelię, to takim najbardziej sztandarowym przykładem rozpaczy, która prowadzi do tragicznych decyzji na kartach Ewangelii jest apostoł Judasz. Judasz, który, jak czytamy Ewangelię, nie przyjął miłosierdzia, nie uwierzył w to, że Jezus swoje życie, swoją krew, swoje cierpienie ofiaruje na krzyżu także za niego. Jakże inny jest Piotr, który pomimo zdrady, pomimo trzykrotnego zaparcia, potrafił w swoim sercu wzbudzić to zaufanie w moc Jezusowej miłości i w moc tej krwi, która została na krzyżu przelana. Dzisiaj, kiedy rozważamy te tajemnice zagrożeń przeciwko nadziei, trzeba nam gorąco prosić Pana Boga, by nas bronił przed beznadzieją, przed rozpaczą, byśmy nie tracili w ufności w Jego miłosierdzie. Oczywiście, aby do tego miłosierdzia dojrzeć, potrzebna jest cała droga dojścia do miłosierdzia. Droga, która obejmuje żal, wyznanie grzechów, postanowienie poprawy. Ale jeśli tę drogę potrafimy przejść, jeśli na tę drogę nawrócenia wchodzimy, to nie powinny nami nigdy targać żadne wątpliwości w to, że Bóg jest dobry i nam te grzechy przebacza. Że Bóg jest dobry i chce nas zbawić. Chrześcijanin jest pielgrzymem nadziei, który ufa Bogu i nie poddaje w wątpliwość Jego miłosierdzie, skoro właśnie wierzymy, że jest dobry, sprawiedliwy i wierny.
I to jest, moi drodzy, pierwsze zagrożenie, właśnie brak nadziei. Ale jest jeszcze druga pułapka, którą zły duch zastawił. Drugie niebezpieczeństwo, które czyha na nadzieję. I wydaje mi się, że to drugie niebezpieczeństwo jest nawet groźniejsze niż to pierwsze, a zarazem dużo częstsze. Jest to niebezpieczeństwo bardzo subtelne. Pismo Święte to niebezpieczeństwo definiuje i nazywa jako zwodniczą nadzieję. Zwodniczą nadzieję. Nadzieja może być zwodnicza. Jest taki fragment w księdze proroka Jeremiasza. Warto te słowa proroka przytoczyć dzisiaj. To jest 28 rozdział od 15 wersetu. I czytamy w księdze Jeremiasza taki fragment. I rzekł prorok Jeremiasz do proroka Hananiasza: słuchaj, Hananiaszu, Pan cię nie posłał, ty zaś pozwoliłeś żywić temu narodowi zwodniczą nadzieję. Dlatego to mówi Pan: oto usunę ciebie z powierzchni ziemi. Umrzesz w tym roku, bo głosiłeś bunt przeciw Panu. Słuchaj, Hananiaszu, Pan cię nie posłał, ty zaś pozwoliłeś żywić temu narodowi zwodniczą nadzieję. Oczywiście kontekst historyczny w tej historii zbawienia narodu wybranego tu jest bardzo ważny, bo Jeremiasz te słowa wypowiada na początku VI wieku, tuż przed ostatecznym przesiedleniem do niewoli babilońskiej, już po pierwszym przesiedleniu. I pojawia się prorok, jak widzimy fałszywy prorok, prorok, który głosi zwodniczą nadzieję, Hananiasz, który zamiast przestrzegać Izrael przed niebezpieczeństwem i zamiast wzywać go do szczerego nawrócenia, to usypia jego czujność i głosi, że narodowi nic nie grozi, żadnej niewoli nie będzie, że Bóg się opiekuje narodem. I w takiej sytuacji pojawia się ta niezwykle ostra reakcja Jeremiasza. Słuchaj, Hananiaszu, Pan cię nie posłał. Nie posłał cię, jesteś fałszywym prorokiem, a ty pozwoliłeś żywić temu narodowi zwodniczą nadzieję. Musimy sobie zdawać sprawę, że takie niebezpieczeństwo nadziei zwodniczej czyha też przed człowiekiem wierzącym. To jest niebezpieczeństwo, które najczęściej pochodzi właśnie od fałszywych proroków. I jeśli wczytujemy się w katechizm Kościoła katolickiego, to taką najbardziej Niebezpieczną i pierwszą formą tej zwodniczej nadziei jest to, co katechizm nazywa zuchwałą ufnością. Też w katechizmie czytamy, że istnieją dwa rodzaje zuchwałej ufności. Albo człowiek przecenia swoje zdolności, mając nadzieję na zbawienie bez pomocy z wysoka, albo też zbytnio ufa wszechmocy czy miłosierdziu Bożemu, mając nadzieję na otrzymanie przebaczenia bez nawrócenia oraz chwały bez zasługi. Zwodnicza nadzieja to przede wszystkim zuchwała ufność. I jeśli dobrze wczytamy się, jeśli dobrze wsłuchamy się w te słowa katechizmu, definiujące, czym jest ta forma, takie dwa rodzaje. Po pierwsze, zuchwała ufność może się przejawiać właśnie w tym, że człowiek przecenia swoje siły. Wydaje mu się, że jego wola jest tak silna, że potrafi sam przez dobre uczynki, przez dobre życie wyprosić sobie łaskę zbawienia, zasłużyć na zbawienie. Takie myślenie, takie niebezpieczeństwo w historii w takiej bardzo ostrej formie pojawiło się na przełomie IV i V wieku dzięki herezji i później przez głoszenie Pelagiusza i herezję pelagianizmu, że człowiek może się zbawić o własnych siłach. Łaska Boża do tego nie jest potrzebna. Wystarczy silna wola i dobre uczynki. I to jest pierwsze niebezpieczeństwo, przecenienie swoich sił. Że człowiekowi się wydaje, że Bożej łaski, miłosierdzia po prostu nie potrzebuje, sam sobie poradzi. Ale jest też druga forma zuchwałej ufności, tej zwodniczej nadziei, jaką jest zuchwała ufność. Ta druga forma, i ta druga jest chyba dzisiaj dużo częściej spotykana. Odnoszę takie wrażenie, że to jest niebezpieczeństwo, któremu wielu wierzących współcześnie ulega. Zbytnia ufność w miłosierdzie i wszechmoc. Zbytnia ufność. To znaczy takie przekonanie, że Pan Bóg, skoro jest dobry, wszechmocny, miłosierny, to i tak nas zbawi. Wystarczy Jego łaska. Nie musimy się nic starać. Nie musimy żadnego wysiłku angażować, żeby osiągnąć zbawienie. Sola gratia, tylko łaska. To też w historii hasło, które się pojawiło. I to też jest niebezpieczeństwo, które czyha przed człowiekiem wierzącym, bo do zbawienia potrzebna jest współpraca człowieka z łaską. Dobre uczynki i nasza ludzka wola sama w sobie nie wystarczy.
Ale zaufanie tylko w łaskę, bez dobrych uczynków, też na nic się nie zda. I to jest taka najgroźniejsza forma zwodniczej nadziei, zuchwała ufność. Ale ta zwodnicza nadzieja ma też inne formy. Można powiedzieć, że zwodniczą nadzieją to jest w ostateczności pokładanie nadziei w tym wszystkim, co nie jest Bogiem. I taką zwodniczą nadzieję można pokładać w różnych dobrach. Zwodniczą nadzieją dla wielu mogą się okazać dobra materialne, pieniądz. Wielu ludziom się wydaje, że jeśli te dobra materialne będą mieli, to nic im nie grozi. Ze wszystkim sobie dadzą radę. Zwodnicza nadzieja w dobrach materialnych. Zwodnicza nadzieja może się przejawiać w takim zaufaniu w siłę władzy swojej albo innych, szczególnie tych, co do których nam się wydaje, że są po naszej stronie. To też jest zwodnicza nadzieja. Iluż to ludzi taką nadzieję zamiast w Bogu zaczyna pokładać w jakichkolwiek formach władzy. Zwodniczą nadzieją mogą być zaszczyty, których niekiedy pragniemy, które z pewnością gdzieś jakoś nam pasują, cieszą nas, gdzieś tam łechtają naszą pychę. To też jest forma zwodniczej nadziei. Zwodnicza nadzieja może polegać na tym, że człowiek wszystkie swoje dążenia, wszystkie swoje cele ulokuje w karierze, w robieniu kariery zawodowej czy jakiejś innej. To też jest forma zwodniczej nadziei. I moi drodzy, to są zagrożenia, które czyhają przed nadzieją, czy czyhają na nadzieję. Jeśli podejmujemy refleksję nad tą cnotą, wielką cnotą, jaką jest nadzieja, jeśli chcemy tę nadzieję w naszym sercu chronić, to przede wszystkim najpierw musimy mieć świadomość tych zagrożeń. Musimy umieć je nazywać, definiować w swoim życiu, dostrzegać je, ale przede wszystkim prosić gorąco Pana Boga, by nas przed nimi bronił. By przede wszystkim bronił nas przed rozpaczą i przed tymi formami zuchwałej nadziei. Abyśmy w ten sposób nie wypaczali sensu tej wielkiej cnoty, jaką jest nadzieja, ale w sposób autentyczny właśnie swoje nadzieje Pokładali w Bogu, Jego miłości, Jego łasce. I o to dzisiaj gorąco się módlmy, aby nas Pan Bóg zachował od tych pułapek zastawionych na nadzieję. Amen.